Cześć, witajcie, witam Was serdecznie ponownie tutaj na moim kanale. Słuchajcie, dziś przychodzę do Was z wróżbą, co się będzie działo w tej relacji, jak ta relacja się rozwinie lub co tam się może podziać. Ewentualnie, czy to jest partner dla Was, czy to jest ten osobnik, ten facet, bo tutaj teraz się skupiamy na dziewczętach, czyli tutaj kobiety, dziewczyny sobie wybierają, będziecie sobie wybierać kartę, ja będę mówić. Skoro luty i marzec idzie do nas takimi miłosnymi energiami, no to sobie sprawdźmy, co to się będzie działo. Ja wybiorę trzy karty, znaczy <laughs> wylosuję trzy karty, wy sobie wybierzecie jedną z nich i zobaczymy, co to się będzie działo. Ewentualnie tam coś dołożę, jakąś kartę, zobaczymy. 1, 2, 3. A zaczynam od jedynki. A więc tak, tutaj ta karta mówi, że nie jest to osoba właściwa dla ciebie. Może ty jesteś jeszcze niegotowa na ten związek, dużo rozpaczasz, dużo siedzisz w przeszłości, dużo analizujesz, dużo przemyślasz. Głównie jesteś pogrążona w takich energiach smutku, rozpaczy. I takie energie też do siebie przyciągasz, czyli przyciągasz do siebie faceta, który w ten sposób będzie też oddziaływał na ciebie. Też będzie w ten sposób oddziaływał na ciebie. O, może tu? Widać, widać. Patrzymy. To jest bliska osoba, która już raz od ciebie odeszła. Bliska osoba, która już raz od ciebie odeszła i tutaj będzie chciała wracać ponownie. Jedyne, co wnosi do tej relacji, to tylko i wyłącznie smutek. Twoje zmartwienia i twoje kłopoty tobie przynosi, tak? Złą energię, złe nastawienie. Wy się odsunęliście od siebie dawno temu. Tutaj nie ma wspólnej drogi. Ta karta mówi, że ta osoba ma inną osobę już. Albo był wcześniej w jakimś związku i wy byliście tą osobą drugą, wy byłyście tą osobą drugą. Ta karta też może o tym mówić. A ta karta mówi, że ta osoba ma za plecami drugą rodzinę. Ten facet ma za plecami drugą rodzinę. Nic nie będzie z tej relacji. Ona, jeśli no chcecie trwać na takim na takim planie, to tylko i wyłącznie będziecie cierpieć, tylko i wyłącznie to będzie przynosić zmartwienia. I karta rozwiązująca, która tutaj wszystko dopowiada, mówi o tym, że to jest, będzie wieczna taka walka o tego partnera, wielkie starania się, wszelkie wysiłki. Wy będziecie musieli walczyć, ale to będzie wam sprawiało ciężar. Tylko i wyłącznie, jeśli ta osoba wróci, bo tutaj jest taka możliwość, przypominam, że to są wróżby ogólne, one mogą, a nie muszą ze wszystkimi rezonować. Oj, przepraszam Was, chciałam sobie podjaśnić tutaj światło. Jeśli, o, teraz może lepiej widać. Słuchajcie dziewczyny, jeśli to jest osoba, która była wcześniej z wami, a odeszła do kogoś, to nie warto do niej wracać. Jeśli to jest osoba, którą znaliście, a odsunęliście się, lub właśnie jesteście osobą drugą, no to ta osoba ma tą rodzinę, od której nie odejdzie. I to będzie taka wielka tułaczka i walka o tą relację. Także tutaj, jeśli wybraliście tą kartę, to nie warto. Nie warto. Zobaczmy kartę numer 2. O, no i tutaj jest nadzieja. Słuchajcie, ta karta mówi o dobrych relacjach. Możesz mieć nadzieję, że ten związek się rozwinie, bo ta karta zapowiada takie szczęście już, wyrównanie energii, zapowiada dobre i pozytywne wydarzenia. Tutaj macie szansę na rozwijanie tej znajomości. Być może to mówić też o tym, że macie jakieś większe tutaj powodzenie u facetów, że może jest kilku tych facetów, których chcecie wybrać, zastanawiacie się, który będzie dobry. Zaraz zobaczymy, jak to się tutaj pokazuje. To każdy ma swoje tam, słuchajcie, sytuacje. Ale ta karta jak najbardziej mówi o czymś pozytywnym. Tak, to jest szczęśliwa karta, która mówi, że mimo tego, że na przykład przechwilowo ta osoba się nie odzywa, to wy tutaj macie bardzo dobre relacje i to jest zapowiedź na coś bardziej większego, na jakiś bardzo, bardziej poważny związek. Tutaj możecie też pytać, bo tak mi się pokazuje, niektóre osoby pytają o na przykład partnera, z którym byliście, z którym mieliście rodzinę, ale chwilowo ta osoba się nie odzywa. Lub wasze relacje są wątłe, wasze relacje gdzieś zawisły na jakimś włosku, gdzieś tam się zastanawiacie, co się podziało, albo stoicie w takim punkcie bez wyjścia. Ja mi się pokazuje, że ta osoba typowo zagłębiła się tak jakby w kwestie finansowe. Ta osoba dąży ze swoim sukcesem Ale też mówi o tym, że robi to na przykład dla rodziny, tak? Czyli ta osoba może być pochłonięta teraz jakąś kwestią, która łączy się z wami. To jest osoba, która być może wprowadzi do waszego życia polepszenie jakiegoś statusu. Jeśli, tak jak mówię, byliście wcześniej w relacji, a na przykład to się chwilowo ucięło, to tutaj nie macie się co martwić, bo tutaj wprowadza energię spokoju, energię dobrobytu, energię, która mówi o tym, że ten mężczyzna jest pochłonięty jakimiś sprawami, które bardzo mu wpływają na psychikę. Być może on się zastanawia, nie wie co zrobić, nie wie w którą stronę iść, nie wie co wybrać. Mimo tego, że tutaj jedno i drugie chce, mimo tego, że jest ta nadzieja, tak? Mimo że to wszystko zawisło chwilowo na włosku, to ta osoba po prostu ma albo kłopoty finansowe, bo to też tak może być w różnych sytuacjach i nie wie co zrobić, nie wie w którą stronę iść, nie wie co wybrać, nie wie jak sobie z tym poradzić, z tymi emocjami. Może być też taka sytuacja, słuchajcie, że ta osoba ma drugą rodzinę, no bo to każdy wie, jak u was ten układ wygląda, prawda? Może to być, że ta osoba ma drugą rodzinę i nie wie, co wybrać między tobą, a między tą drugą osobą. Jeszcze tutaj się wkradają jakieś kwestie pracy, kwestie finansowe. Tutaj może ta osoba też czasem chcieć uciekać od tych problemów, od podjęcia może decyzji na dany moment, na dany czas. Ale karta rozwiązująca mówi o tym, że tutaj będą działania w tym kierunku. Tutaj będą działania w tym kierunku i ta osoba jak najbardziej będzie się odzywać, będziecie się spotykać, włącznie z kartą gwiazdą. Ona mówi, że może to być owocny czas także dla waszej relacji, czyli nie jest jeszcze nic pewnego, wszystko zależy od tego, jak wy będziecie się zachowywać, jak to się potoczy. W każdym razie karty mówią, że jest nadzieja, przepraszam was, dzisiaj dużo nagrałam, <laughs> język mi się plącze, nadzieja na poprawę tej relacji, tylko trzeba dać chwilę odpoczynku tej osobie, aby mogła podjąć ostateczną decyzję. Dobra? Tak to tutaj się pokazuje. Zobaczmy kartę numer 3. Karta numer 3, rycerz buław. Ojej, jakiś to jest fajny facet. To jest facet, którego jest wszędzie pełno. To jest facet energiczny, facet zaradny. Facet, który umie dużo załatwić, coś tam dużo, dużo zdziałał, być może prowadzi jakieś inwestycje. Może to być osoba, która zajmuje się wszelkimi sprawami, doradztwem i tak dalej, pomaga innym stanąć na nogi. Może to być właśnie facet, który dość mocno Was przyciąga swoją energią, swoim entuzjazmem, swoją charyzmą. Osoba, która Was bardzo interesuje i prawdopodobnie na odwrót, tak?
No jest to facet, którego wszędzie jest pełno. I tutaj widać, że ta osoba jest już w waszym życiu, już ją poznaliście albo dopiero właśnie ją poznacie. Zobaczymy, co tu karty towarzyszące jeszcze mówią. Słuchajcie, te karty mówią o tym, że to są starania, że mimo tego, że tutaj było coś, może mieliście jakieś tutaj jeszcze problemy, może gdzieś siedzieliście w jakichś schematach, to tutaj jedno i drugie będzie coś dawało z tej relacji. Ta osoba może się o ciebie starać, jak najbardziej, może wnosić jakieś wartości do tej znajomości, może wchodzić z jakimiś wartościami, może wnosić na przykład kwestie finansowe, czyli może pomagać ci w kwestiach finansowych, może wnosić wartości innego typu do tej relacji, tak? W każdym razie tutaj nie będzie prosto w tej relacji, nie będzie prosto, bo tutaj mi się też pokazują buławy, że trzeba będzie powalczyć w jakimś kierunku. Zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. Czyli ta osoba, mimo tego, że tutaj to wygląda pięknie, ładnie, mimo że to wygląda pięknie, ładnie, to ja bym uważała, bo wszystkie te karty, które tutaj się spotykają w tym rozkładzie, słuchajcie, mówią o tym, że to jest osoba, która ma nie jedną partnerkę, może nie mieć jednej dziewczyny, może nie mieć jednej kobiety, tylko rozgląda się za wieloma kobietami. I tutaj jest rywalizacja. Mimo tego, że to wygląda pięknie, ładnie, to ty będziesz musiała rywalizować dużo o tą osobę. O, może tak. W końcu będziesz tym zmęczona. W końcu będziesz tą rywalizacją zmęczona, bo ta osoba będzie po prostu wszędzie. Jej będzie wszędzie pełno. Będzie się obracać może w towarzystwie kobiet, bo to mi mówi ta karta, którą tu sobie dołożyłam do tej karty. Ta karta mi mówi o tym, że ta osoba lubi przebywać w towarzystwie. Nie podchodzi poważnie do związków ani do relacji. Ta osoba się lubi bawić, ta osoba lubi przebywać, flirtować, zmieniać często partnerki, ale na pewno dla niego te partnerki są po prostu tak jakby odskocznią od problemów, które może ma. To jest dobra zabawa, on lubi się bawić, on lubi opływać w luksusach. To no tak jak mówię, skacze z kwiatka na kwiatek. Ja bym powiedziała, że włącznie z tym wszystkim tutaj, co to jest flirciarz, którym wy po prostu po jakimś czasie będziecie zmęczone i będziecie chciały odejść, to po prostu was będzie męczyć, tak? I karta rozwiązująca mówi, żebyście teraz podjęły decyzję.
Żebyście teraz podjęły decyzję. Czy wy chcecie takiej relacji? Czy was to interesuje? Czy wolicie odejść? Tu i teraz trzeba podjąć w tym miesiącu decyzję. Trzeba się zastanowić, czy was satysfakcjonuje związek bez konsekwencji, bez takich wchodzenia w relacje i tak dalej. Czy was to satysfakcjonuje, czy wy chcecie coś takiego, czy po prostu chcecie coś stałego, bo jeśli chcecie coś stałego, to nie jest facet dla was. I tutaj trzeba właśnie podjąć tą decyzję, zostaję albo odchodzę. Dobra? Tak to wygląda, słuchajcie, dla tych trzech kart. Mam nadzieję, że taka wróżba też Wam się będzie podobać. Oczywiście to są wróżby ogólne, mogą, a nie muszą z Wami rezonować. Pamiętajcie, że każdy ma swoje osobiste energie. Z każdym rezonuje to inaczej. Jeśli byście potrzebowały indywidualnego takiego przesłania, zaglądnięcia w karty, czy to jest odpowiednia osoba, czy ta osoba jest warta tej znajomości i tak dalej, to Was zapraszam oczywiście na Messengera. Pod spodem znajdziecie linka do mojego profilu i tam się będziemy umawiać na terminy. Do zobaczenia. Cześć.